Siemano, ja jestem Lamianekk, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Oczywiście, jak wiecie, jest ten event, akurat y, przed chwilą nagrywam jeden odcinek po drugim, bo skrzyneczkę F B I mogę sobie pootwierać. No to muszę wykorzystać to, muszę to po prostu wykorzystać, żeby nagrać sobie, bo testuję każdą skrzynkę eventową. One za dwadzieścia cztery dni prawdopodobnie znikną i nie wrócą na razie na stronę, więc trzeba właśnie je przetestować. O, emeczka Cyrex? Tak. I trzeba je przetestować, póki właśnie są, bo jak już ich nie będzie, to tylko zostanie materiał na kanale jako pamiątka. No i zobaczymy, czy terroryści teraz, e, będą się odkuwać, czy nie będą się odkuwać. Hmm, otwarłem dwie skrzynki i co? I to wszystko, rozumiem. No zobaczymy sobie, czy ktoś się odkuje. Lista uczestników, a tylko Furmanek sobie otwierał tutaj, czyli, e, ja versus on jesteśmy, ale czy Furmanek gdzieś tutaj otwiera skrzyneczki? Furmanek otwiera, ale czy to są eventowe? Chyba to nie są niestety eventowe. I to nie są eventowe skrzyneczki, tutaj jakieś rękawiczki, no niestety, chyba on nie wie o tym, ale dobra, pójdziemy sobie otworzyć jakąś inną skrzynkę. Na razie dwie skrzynki mamy otwarte. O, dobra, spróbuję sobie dziesięć procent luksury. W ogóle zobaczyłem też, y, że wprowadzili nową skrzynkę, ta jeszcze jest Lucky Punch. I, i w sumie na razie nic więcej, ale jest skrzyneczka Lucky Punch, którą też będziemy sobie oczywiście testować. czterdzieści dziewięć procent, czy ktoś dołączył? Tak, dołączył. Dobra, to zaraz może albo spróbuję już teraz otworzyć. Nie, jeszcze musi być pięćdziesiąt procent. Dobra, to otworzę skrzynkę z kosą, bo w sumie nie otwierałem jakoś dawno. Pewnie wyleci jakaś, no wiadomo co, ale... Ale no właśnie. Ale mam nadzieję, że jednak nie będzie to, o czym myślę. Więc dobra, idziemy dalej na event. Mamy cztery tysiące trzysta, y, żetonów, więc, y, przetestujemy sobie, y, zdrapki w innym odcinku, w osobnym. Tutaj mamy też takie zdrapeczki, ale na razie nie będziemy w sumie ich używać. Mamy tutaj kilka stron zdrapek. Już w sumie tyle zdrapek zdrapałem, dlatego mam tyle stron. No i czekamy sobie, czy ktoś w końcu zacznie otwierać te skrzynki eventowe. O, mamy, mamy kogoś, kto zaczął otwierać te skrzynki eventowe. Był tu chyba Furmanek, więc otworzymy sobie pięć tych skrzynek. Zobaczymy sobie, co poleci nam z pięciu tych skrzynek. No mam nadzieję, że to będzie coś dobrego i jest fatalnie, widzowie, jest fatalnie. sto dwadzieścia dziewięć złotych straty, ale jest przewaga chociaż w evencie, którą no sam robię na razie, bo ile to w ogóle będzie? A, to wystartuje pula, jak będzie pięciu graczy. Dobra, idziemy na razie na inne skrzyneczki. Zobaczymy sobie tego Lucky Puncha. E, dobra, otwieramy sobie tą skrzyneczkę Lucky Punch dla przetestowania tutaj. E, co wyleci i jakie zrobi pierwsze wrażenie na mnie? Jest to Mac dziesięć Discotech. No, może być, może być, ale zobaczymy, co poleci nam dalej z tej skrzyneczki. Tutaj był Discotech, a tutaj jest trochę gorzej. Dobra. Próbujemy sobie teraz oczywiście event, może Furmanek się przebudził, przebudził się chyba. Nie, dołączył ktoś inny do niego, ale nadal to jest za mało, żeby mnie dogonić, więc otwieramy sobie, nie wiem, jaką kolejną skrzyneczkę. Czego ja dawno może nie otwierałem? O, Jakieś dziesięć procent może, o, A W P Asimov, bo tak to otwierałem chyba, mi się wydaje, że jakieś uspy niedawno, chociaż nie jestem pewien, ale A W P Asimov na dziesięciu procentach jak ma polecieć, to właśnie nie poleci. No <laughs> i w sumie straciłem sto pięćdziesiąt złotych i doładuj portfel jest. A wy też możecie sobie doładować oczywiście portfel, y, z użyciem mojego kodu. Tutaj macie kod polecający, zmieniacie sobie, klikać zmień kod, wpisujecie sobie mój kod Lamianity, klikacie zmień kod i automatycznie wam zmieni, albo wejdziecie przez mojego reflinka. No i tutaj już nikt nie otwiera tych skrzyneczek, więc trochę skrzyneczek F B I otwarłem. Ale co ja mogę za sto trzydzieści złotych jeszcze otworzyć? Hmm. Za sto trzydzieści złotych mogę otworzyć sobie ekskluzyw. Dobra, za sto dziesięć dokładnie, sto dziewięć dwadzieścia chyba to było. I próbujemy sobie i to nic się nie zmieniło. Tyle tej skrzynki nie otwierałem. I znowu leci U S P Cortex. No to już jest śmieszne, widzowie, to już jest śmieszne. Dobra, lecimy sobie, robimy sobie kontrakcik. dziewięćdziesiąt dwa złote, dostaniemy ile? Ile sobie dostaniemy? Dostaniemy sobie osiemdziesiąt siedem, wrzucimy sobie tak, czterysta trzynaście. Miałem chyba coś koło siedmiu, ośmiu stów na start, a to się źle skończy. Tutaj będzie ile? trzysta złotych około. No rękawiczki może jakieś droższe chociaż. pięćset osiemdziesiąt pięć, dobra. E, spróbujemy sobie na upgraderze, bo chyba w evencie nikt nie bierze udziału na razie. Tak, nikt nie bierze udziału, więc otwarłem ile? Chyba siedem tych skrzynek. Muszę, wy-, jak będę testował te skrzynki terrorystów, e, to będę musiał wysnajpić jakoś pod koniec, jak już wiecie co będzie. Jak będzie, jak to się nazywa, odliczanie i w ostatnich minutach, jak każdy się bił, tak jak we wczorajszym odcinku. I wtedy będę testował skrzynki terrorystów. A teraz idziemy sobie na upgradera, tak na tysiąc złotych. No i kończymy ten materiał. I jest tysiąc. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i siedzi. Do usłyszenia już jutro. Siemano.